Hej, z tej strony Rado i chciałbym zaprezentować Wam dzisiaj dwa albumy wydane w Polsce przez wydawnictwo Egmont odpowiednio w sierpniu i październiku 2020 roku. Specjalne, obszerniejsze albumowe wydanie tysięcznego numeru serii Detective Comics oraz kontynuacja runu Petera J. Tomasiego, tom drugi pod tytułem Rycerz z Arkham. O Tomasi mówiłem przy okazji prezentacji części pierwszej, a ilustratora tego albumu, Brada Walkera, możecie kojarzyć chociażby z trzeciego tomu Aquamana z DC Odrodzenie. O autorach tysięcznego numeru Detective Comics nie ma co więcej mówić, bo jest ich zbyt wielu do wymienienia. Jak zwykle w przypadku takich jubileuszowych numerów zaproszeni zostali artyści klasyczni, jak i współcześni. Są tutaj m.in. świętej pamięci Dennis O'Neil, a także Alan Grant, Tom King czy Scott Snyder. Po stronie ilustratorów mamy Neila Adamsa, Kelleya Jonesa, Grega Capullo czy Jima Lee. Ogólnie 13 pisarzy i tyle samo rysowników. Oba albumy zostały wydane oczywiście w standardzie DC Odrodzenia, w miękkiej okładce ze skrzydełkami. Zacznijmy może od tego, co moim zdaniem jest bardziej warte uwagi, czyli Detective Comics numer 1000. Na skrzydełkach mamy przekrój okładek z różnych lat, fajny bajer, a w środku 13 krótkich, kilkustronicowych historii, prezentujących całkiem niezły poziom. Tylko opowieść pod tytułem Heretyk w moim odczuciu odstaje lekko na minus, zarówno pod względem fabuły, jak i oprawy. Gdzieniegdzie coś jeszcze zgrzyta, bo na przykład Greg Capullo wydał się tutaj jakiś taki nieswój, ale ogólnie jest w porządku i lektura albumu mija dobrze. Niektórzy autorzy zaskoczą jakimś ciekawym pomysłem, jak na przykład Paul Dini w legendzie Knuta Brody'ego. Inni swoje kilka stron wykorzystają na oddanie hołdu danej postaci z otoczenia Mrocznego Rycerza, to w końcu numer jubileuszowy. A jeszcze inni przeniosą nas nieco w przyszłość, jak to uczynił Brian Michael Bendis, i pokażą Bruce'a Wayne'a już w jesieni swojego żywota. Ze wszystkich 13 opowieści najbardziej spodobało mi się Coś pożytecznego Kevina Smitha i Jima Lee, ale z kolei powrót do Crime Alley Danny'ego O'Neila i Steve'a Eptinga wywarła na mnie największe wrażenie. Tył albumu wspomina, iż komiks zawiera obszerną galerię okładek alternatywnych i słowo obszerną nie jest tutaj przesadą. Dostajemy bowiem aż 43 warianty, czyli najprawdopodobniej większość tego, co ukazało się drukiem. Co <laughs> przypomina mi, że kilka lat temu przy okazji wyzerowania numeracji w ramach New 52 sam polowałem na alternatywną okładkę do Detective Comics 27 w wykonaniu Franka Millera, a wybrałem ją, gdyż była najbardziej obrzydliwa. Dlaczego w ogóle pokazuję te komiksy razem? Ponieważ to właśnie w DC numer 1000 pierwszy raz poznajemy wygląd tytułowego Rycerza z Arkham i od razu wyjaśnienie, historia z debiutem Rycerza jest także przedrukowana w drugim tomie głównej serii Detective Comics, a więc nie trzeba specjalnie kupować dwóch albumów, żeby poznać całość. Inna sprawa to, czy ktoś w ogóle chciałby to robić z tego powodu. Wyjaśnienie numer 2, gdyby się ktoś zastanawiał, to nie jest Arkham Knight z gry komputerowej.
Ciekawie wykonana okładka prezentuje nam Batmana stojącego na stercie martwych nietoperzy i tak właśnie zaczyna się ta historia. Ssaki giną bez powodu w całym Gotham, interesujący początek, no ale potem niestety jest troszkę gorzej. Nie ma co się rozgadywać o fabule, to kolejna historia z wyskakującym nagle przeciwnikiem, ukrywającym się gdzieś tam przez lata i żywiącym urazę do Batmana równie długo. To też jedna z tych opowieści Detective Comics, w którym nie ma prawie wcale pierwiastka detektyw, akcyjniak pełną gębą. Brakowało mi też oprawy Douga Mahnke'ego z poprzedniego tomu. Ilustracje Brada Walkera są poprawne, aczkolwiek twarz zamaskowanego krzyżowca wydała mi się dziwnie podłużna. Podobał mi się natomiast zabieg z rysowaniem soczewek umieszczonych w maskach Batmana i Robina, bo i Damian się tutaj też pojawia na dłuższą chwilę. Oprócz głównego wątku z rycerzem dostajemy jeszcze Detective Comics Annual, w którym Tomasi powraca do starego przeciwnika Mrocznego Rycerza. Jak starego, no takiego nawet z drugiego roku działalności Bruce'a w Gotham. Kto czytał Batman Year Two, pewnie się domyśli. Annual byłby nawet całkiem niezły, z naprawdę ciekawą sceną z biblioteczką w jaskini, ale scenarzysta znowu użył pewnej kliszy związanej z tożsamością Łotra i to mnie trochę odrzuciło. Generalnie jeśli chodzi o Detective Comics 1000, jestem jak najbardziej na tak. Solidne, krótkie historie i kupa ciekawych grafik. Rycerz z Arkham, jak odpuścicie ten album, to nic specjalnego moim zdaniem nie stracicie. Oba albumy w cenie 50 zł bez grosza. Dzięki za uwagę. To ja czegoś nie zauważyłem, czy nie było wyjaśnione, jak te nietoperze zginęły?